What kurwa tego? Kurwa giełdę!
Cześć, witam was w kolejnym odcinku z Margonem na moim kanale, z tej strony Internet Explorer i wczoraj zaczął się event halloweenowy, ale ja dzisiaj wam o nim troszkę opowiem. W grze dostępna jest także loteria i o niej szybkie info na samym początku. Jeśli po tym odcinku wbijemy 225 łapek w górę, to od razu na kanale zostanie opublikowana loteria za około 8000 smoczych fusek. Także mam nadzieję, że uda nam się to zrobić i że losy przyniosą nam jakieś dobre rzeczy. Ja jeszcze tej loterii nie robiłem, także są totalnie na świeżo i nie wiem, czy jest tam coś wartego uwagi. Jeśli chcecie to sprawdzić, to zostawcie łapkę w górę. Standardowo event przeznaczony jest dla postaci z minimum 25 levelem i trwa od wczoraj, czyli od 21 października, aż do 4 listopada godzin porannych. Żeby dostać się na mapę eventową, musimy z werbin przejść na halloweenową orczą wyżynę, następnie podejść do palisady, porozmawiać z nią i ta przeniesie nas na mapę eventową. Oczywiście możemy także skorzystać z okna aktualności i tam odebrać darmowy teleport na mapę eventową. Przemierzając krainę Margony możecie natknąć się na 4 herosów o levelach 50, 120, 160 oraz 250. Ogólnie levele tych herosów spotkały się z delikatnym zdenerwowaniem ze strony graczy, ponieważ każdy czekał na jakiegoś herosa na 300 level, a dostaliśmy 250 jako najwyższy poziom. Ale nie ma co narzekać, oczywiście z każdego herosa dropią legendy, jedne lepsze, jedne gorsze. Podobno nasi na łowcę na 250 level jest totalnym kozakiem, także możecie wyrazić swoją opinię w komentarzu. Ten odcinek postaram się zrealizować w taki sposób, żeby był kompletny i w momencie jak mówię o tym herosie, to macie jego prezentację na ekranie i właśnie takie przykładowe bicie herosa, pierwsze moje na tym evencie, bo dopiero dzisiaj odzyskałem internet i mogę już wrócić do nagrywania i streamowania. Korniszonek napisał na grupie bije best, także <laughs> jest to sygnał do tego, żeby rozpocząć nagrywanie. I bijemy herosa eventowego, pierwsze bicie herosa eventowego na tym evencie przeze mnie, widzowie, 50% już na jego koncie, w ogóle się ekscytuję jak nie wiem co, ale no tyle dni bez kompa i bez Margonem, już chyba drugi dzień albo trzeci nawet. Coś w ten deseń, mamy heroiczną pomockę dla maga, bardzo ładny wygląd, mamy unikatowe gówno, a średni wygląd, no i kolejne unikatowe gówno, średni wygląd, klikamy potwierdź. Udało się ogarnąć jeszcze jednego herosa eventowego, bardzo dobrze, że mam ten 300 level, jak zresztą widzicie. Grupa już zebrana, 9 osób w grupie i mam wrażenie, że może tu się wydarzyć coś grubego, widzowie, ale zawsze jest tak na początku eventu, że ci herosi są bici i zawsze jest w naszej psychice większa szansa na legendę, a okazuje się, że dropi totalne gówno i znowu jakiś unikatowy hełm. No, ale też ładna jednoręka na tancerza, jakieś rękawiczki, jakiś pierścionek, klikamy potwierdź. Dobra, przecież na dwóch herosach eventowych nie będziemy się zamykali, kurna, lejemy trzeciego, 5 osób w grupie i czy będzie legenda? Już na samym początku trzecie bicie herosa eventowego na tym evencie jakiegokolwiek przeze mnie. Czy będzie teraz piękny dropik i o, jest jakiś hero, który możemy złapać, także tu odrzucamy.
I mamy... Aha, dobra, tarkę na woja, dobra, what tego, no niestety gówno. Na mapie eventowej znajduje się także NPC, który posiada, no wiadomo co, loterię, z której możecie oczywiście skorzystać i spróbować swojego szczęścia. A jeśli nie chcecie drałować na mapę eventową, żeby zrobić sobie tą loterię, to możecie oczywiście skorzystać także z naszego pięknego okna aktualności, aczkolwiek wiadomo, że największy klimat panuje na mapie eventowej i tam dropią najlepsze dropy, także jak chcecie mieć zwiększony drop i lepszy i w ogóle super ekstra, to oczywiście idźcie na mapę eventową i tamtą loterię przeprowadźcie. Oczywiście z tym lepszym dropem ja żartuję, żeby nikt wątpliwości nie miał. A jako że o loterii mowa, to taką loterię sobie oczywiście zrobimy. Kupimy sobie unikatowy kuferek heroiczny oraz legendarny. Wiem, że unikatowych się nie opłaca, ale to ma być tak po prostu po to, żeby wam pokazać, co z danych kuferków dropie. Oczywiście możecie zobaczyć sobie to na forum, ale zobaczymy, co mi z tego unikatowego, heroicznego i legendarnego dropnie. Także otwieramy na sam początek unikatowy i mamy w sidłach zła. Podczas obrony niszczy 3N, przywraca HP, niszczy manę, trochę SA, no czyli takie standardowe błogo, nic specjalnego. Otwieramy heroiczny kuferek i z heroicznego kuferka dropi nam pewnie mikstura. Aha, słój z sercem. Aha, unikatowy heroik i halloweenowy kupon na unikatowy strój. No to takie wiadomo, jak to heroiczny kuferek. A teraz otwieramy legendarny kuferek, z którego dropi nam, uwaga, kuferek szczęśliwca, czyli kolejny legendarny kuferek, jaki możemy sobie otworzyć. Do tego 10% HP oczywiście przewracania podczas walki, raz na walkę można użyć. I do tego przedmiot specjalny do użycia w walce, efekt, aha, jakaś siła kryta i tak dalej, i tak dalej. Czyli w walce z potworami można to użyć. Można określić ten kuferek jako szczęśliwy. Co prawda te rzeczy no nie są jakieś super nie wiadomo jakie, wolałbym jakieś wykrycie herosa albo coś w ten deseń, ale mamy kolejny legendarny kuferek do otwarcia, otwieramy go i z niego mamy smocze łuski, widzowie. 500 smoczych łusek, no wiadomo, ale czy to jest to, co ja myślę? A nie, to jest, o Jezus, kupon na dużą miksturę wyczerpania. No to mech i dalej mamy wyzwanie śmiałków. Przepustką umożliwiającą udział w wyzwaniach Maga Magusa Skarka Han. Okej, zaraz to sobie sprawdzimy. I duża paczka pyłu astralnego. No to ten pył astralny wiadomo, no przyda się do zmniejszenia czasu respa naszych kamieni teleportujących. 10 takich pyłów dostaliśmy. Smocze łuski oczywiście sobie zjadamy. No i to za chwilkę, nie to, tylko to za chwilkę sobie powinniśmy sprawdzić wyzwanie śmiałków, okej. Jak macie jakieś zbędne itemy pokroju neutralnego heroika z loterii, możecie je wymienić za złote samorodki u tego chłopa Ewadora, który jest na pierwszym piętrze baraków. Oczywiście każda taka transakcja będzie was kosztowała, no bo jak żeby inaczej, 70 smoczych łusek. Jeszcze w kwestii wymiany tych przedmiotów z loterii, widzowie, podpowiem wam tylko, że jeśli wymienimy sobie taki przedmiot, no na przykład ten do niczego nieprzydatny słój z sercem, zapłacimy za to 70 smoczych łusek, otrzymamy jakąś tam ilość złotych samorodków. Ja akurat otrzymałem 3. Te samorodki możemy wymieniać u Alicji, która jest nieco wyżej i wymienia samorodki na przykład na zwoje respienia, jakieś odwiązanie przedmiotu, błogosławieństwa, torby itd., itd. Ale ciekawym wyborem są na pewno te smocze runy, więc jeśli takie samorodki wam się nazbierają, możecie to wymienić oczywiście na smocze runy, które umożliwią wam otrzymanie większej ilości smoczych łusek Po ich zakupie. Trzy kratki w dół, jedna kratka w lewo, mamy ducha, który może nam sprzedać bardzo ładne outfity, jeśli mówimy o tych tutaj właśnie. Te są dla mnie totalnym sztosem, naprawdę, bardzo mi się podobają, są bardzo drogie, co prawda. Outfit, który posiada 25 ilości, możemy kupić za 900 smoczych łusek, a outfit taki już na stałe, jeśli nam się bardzo podoba, możemy kupić za 5000 smoczych łusek. Nie jest to mało, no ale ten mi się naprawdę bardzo podoba w porównaniu z innymi, które tu są, na przykład no ten, no to jest porażka ogólnie, ten też nic nadzwyczajnego. Oczywiście kwestia gustu, te mi się też nie podobają. Tutaj mamy jeszcze taki outfit, też jest taki raczej średni. I mamy jeszcze dwa pozostałe takie outfity. No, ten jeszcze jest taki jakby git, ale no ten jest totalnym sztosem, no ale 5 klocków, kurna. No to jest cena naprawdę, naprawdę spora. Wyjście z mapy eventowej jest możliwe dzięki drodze do werbin, która znajduje się na prawej krawędzi, czy przy prawej krawędzi mapy eventowej. Teraz informacja dla ludzi, którzy lubią robić questy. Będą one dodawane systematycznie do gry, a póki co możecie pierwszego questa rozpocząć u Jarka werbin, a questa pobocznego w biuletynie, który znajduje się nieco ponad Jarkiem, także werbin. Pamiętajcie oczywiście, żeby dobrze czytać dialogi końcowe tych questów, bo można wybrać opcję bez punktu doświadczenia i później płakać. A po co? Oczywiście wraz ze startem tego eventu wystartował kalendarz adwentowy, jako że mój nick w grze powinien brzmieć Internet Explorer, to tego pierwszego, czyli z wczoraj nie odebrałem, ale dzisiaj już odbieram i są to praorcze piszczele, dokładnie tak, tak wyglądające, tak się prezentujące. Jako że mamy do wykorzystania jeszcze to wyzwanie śmiałków, to idziemy do maga Magusa w Karkahan i sobie na to wchodzimy. Poziom mistrzowski, dawaj mnie to normalnie, przecież dam radę, chłopie, łetego. No i dobra, no i tutaj ciśniemy sobie, przechodzimy, chyba nawet nie muszę tego bić, prawda? Pewnie i tak to jest to, że na końcu się odbiera jakąś nagrodę, ale co to jest, szczerze mówiąc, nie wiem, ale za chwilę się o tym przekonamy. Klikamy sobie przejście i jesteśmy w... O, taki... Aha, dobra, okej, czyli ta elita pewnie będzie taka najtrudniejsza z tych wszystkich. No, oczywiście sobie ją zaatakujemy, mam nadzieję, że damy radę. Odwieczny z Gorhary, tak to się nazywa dokładnie. Tak, o kurna! Padłem! Dobra, ale dostałem unikat, to najważniejsze. Skrzynia z Gorhar 3. Bierzemy sobie oczywiście, czy mogę ją sobie teraz zjeść? Oczywiście, że nie, ale za 5 sekund już będę mógł. I z tej skrzynki, uwaga, uwaga, otrzymujemy karmazynowe podeszwy. Łotego, a kurna, co one dają w ogóle? Czy one są z jakiejś dwójki, czy tylko z tego Gorhara? I w tym odcinku to na tyle. Krótki ten odcinek jest, mam nadzieję przynajmniej miał być krótki, zwięzły i z garścią informacji dla was, jeżeli jeszcze tego eventu nie ogarnęliście. Jak wam się spodobał, zostawcie łapki w górę. Przypominam, że na 225 łapek w górę wchodzi od razu na kanał Loteria za około 8K smoczych łusek, także warto. Subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco, wbijajcie na Instagrama beścior oraz zapraszam także na streamki. Około 20 dzisiaj taki stream powinien być odpalony, także zapraszam serdecznie, dużo zdrówka jeszcze raz i do zobaczonka.